Bardzo mnie zastanawia, czy ty miałaś wśród swoich znajomych osoby, które plotkowały o tobie.
<laughs>
I to odkryłaś. Ale takie, wiesz, bliskie, bliskie. Nie mówię o jakichś takich dalekich znajomych, tylko ktoś bliski.
Tak, tak. I straciłam w ten sposób przyjaciół, tak.
A w jakiej sytuacji, co powiedzieli? No bo pewnie to wyszło na jaw, nie? Co tam powiedzieli?
Tak, wiesz co, wyszło na jaw, to taka intymna sprawa dotycząca jakiejś tam choroby, którą przechodziłam.
Mhm.
Wiedziałam, że tej osobie to powiedziałam. No i po prostu ona tą informację przekazała dalej. No i było to dla mnie niemiłe, niefajne, no bo wiedziałam, że przekazywałam tą informację i to właśnie taka informacja dla mnie była dyskretna. No i w ten sposób już się zakończyła przyjaźń. Tak, zdarzało się to niejednokrotnie, a też myślę, że się mimo wszystko zdarza.
Mhm.
Ale mam też taki krąg przyjaciół, między innymi takich jak Wiola, że wiem, że dam sobie rękę uciąć, że nigdy nie plotkowały na mój temat i nigdy nie powiedziały niczego złego.
Wiedziałaś, kto przekazał twoim informacje dalej? Jaka była rozmowa między wami? Zadzwoniłaś do niej, czy po prostu milczeniem to załatwiłaś?
Nie, nie, wiesz co, jakby mam taki charakter, że mimo wszystko na szczęście cenię to sobie w sobie, że potrafiłam po prostu podejść, powiedzieć, że się dowiedziałam, wyjaśnić sprawę, no bo też wiesz, ciężko jakby kogoś, no tutaj akurat była sprawa zero-jedynkowa, ale miałam też takie przypadki, że jednak sprawa nie była tak oczywista, więc po prostu dochodziło do konfrontacji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jestem mimo wszystko właśnie taką osobą, która lubi bardzo czyste sytuacje, więc potrafię w takiej sytuacji podejść, porozmawiać i w ten sposób rozwiązać no, tą przykrą sytuację.
A ktoś kłamał ci prosto w oczy, nie?
O! <laughs>
No i jak ty ej, co czujesz, jak ktoś kłamie ci prosto w oczy, a ty wiesz, że prawda jest inna?
Wiesz co?
Jakie ty masz myśli w głowie?
Znaczy, nie no, wiem jak jest, więc po prostu mówię, że wiem jak jest.
Mhm. Ale ktoś mówi nie, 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 mylisz się.
No okej.
No i co ty myślisz?
Przyjmuję to, mówiąc, że jakby nie wierzę w to, bo wiem, jakby tutaj mam prostą sytuację, sprawa jest właśnie zero-jedynkowa, wiem to.
Mhm.
I powiem ci, że najczęściej zdarza się tak, że taka osoba, kiedy już jej emocje opadną, przychodzi i mówi, dobra, przepraszam, to taka była moja pierwsza reakcja na to, co powiedziałaś, że zaprzeczyłem, zaprzeczyłam, ale rzeczywiście tak było i przepraszam.
Mhm. A zdarza ci się puszczać fake newsa, żeby sprawdzić, czy ktoś nie przekazuje dalej? Albo kiedyś?
Nie, aż tak to nie. Wiesz co, ja aż taka, znaczy...
A to dobra metoda, słuchaj, bo byś miała 100% pewność.
Nie, nie, nie. Wiesz co, po pierwsze nie mam aż tak dużo tych osób wokół siebie, żeby takie testy stosować, więc nie, nie robiłam czegoś takiego.
Mhm.
Plus raczej mam taką naturę, że jednak uznaję, że są dobrzy ludzie wokół mnie.
Mhm.
I nie jestem osobą taką podejrzliwą i dlatego za każdym razem bardzo boli, jeżeli coś takiego usłyszę, czy no, ktoś po prostu czy kłamie, czy w ten sposób niefajnie plotkuje. Ale to są jednostkowe sytuacje przez całe życie. To się często nie zdarza.